Ile czasu spędzasz poza domem?
2-3 godziny.
2 godziny.
Dużo, nawet kilka godzin. Około 4 godziny. 2-3 godziny.
2 godziny.
Jakie masz zainteresowania?
Lubię jeździć na nartach, pływać.
Taniec.
Szkicowanie.
Muzyka.
Akrobatyka, sport.
No, interesuję się plastyką, muzyką. Sport. Miejsce jest najczęściej odwiedzane przez młodzież.
Najczęściej jeżdżę na basen, do galerii.
Boisko szkolne, biblioteka publiczna.
Czego w twojej miejscowości brakuje? Centrum handlowego.
Pływalni.
Przychodni lekarskiej.
Świetlicy. Zasięgu.
Czy w świetlicy są miejsca, które można by przeznaczyć na przestrzeń do wypoczynku?
No, z tym jest ciężko, jedynie to, co jest przy boisku. Tu jest gminne, to jest jeszcze ten plac tutaj, co jest w tej chwili obok sklepu. Żeby można było korzystać z remizy, to na zasadzie już zorganizowanej, a nie dowolnej, że ktoś tam przyjdzie i tego. Ale myślę, że remiza jak najbardziej. No jest na pewno do wykorzystania, zależy też pod jaką działalność, ale myślę, że remiza jest do wykorzystania, o ile po prostu trzeba, by było to grać tylko czasowo.
Czy możliwa by była poprawa zasięgu w naszej wsi?
Idą w tym kierunku działania, ale jeszcze decyzji, ostatecznej decyzji lokalizacji nie ma. O. Są tereny wskazane, coś ze 3 czy 4 tereny są wskazane, które by mogła być ta wieża taka przekaźnikowa.